Like that, it does like that. And if you want to fight, well, fight back. And if you want some, then come and get some.
Jest z nami Borys, witam Ciebie i przede wszystkim gratuluję świetnego zwycięstwa.
No dziękuję bardzo.
Chwilę po walce rozmawiałeś właśnie ze swoim narożnikiem i mówiłeś, że na moment przed walką, 5 minut przed walką mówiłeś, że zrobisz to i zrobiłeś, tak? Tak przewidywałeś to, wizualizowałeś to sobie?
No nie, właśnie wizualizowałem sobie zupełnie coś innego, a 5 minut przed walką nie wiem, co się stało, ale naprawdę uwierzyłem i poczułem w to, że mogę iść po nokaut.
Na samym początku walki kopnąłeś go w krocze, byłeś ewidentnie wściekły, nawet go nie przeprosiłeś. To była taka prawdziwa wściekłość, czy...
Nie, bo ja ogólnie na co dzień nie jestem jakimś taką osobą, która jakąś wieje agresją, bardziej pozytywizmem, <laughs> pozytywem, bardziej się skupiam na pozytywnej energii i tak dalej, ale no tutaj niestety to nie współgra i cały dzień się nabuzowywałem. Jak go kopnąłem w krocze, to aż przeszło mi przez myśl, kurde, muszę go przeprosić, ale zaraz odrzuciłem tą swoją myśl i mówię, nie, że to jest mój wróg, teraz na ringu muszę go zniszczyć, obojętnie co by się tu nie działo, obojętnie co by to, jak to nie wyglądało, a po walce może być moim dobrym kumplem.
Ben Lagman ewidentnie, on wtedy, kiedy był na dole, tak, odpoczywał po tym kopnięciu, on był zły, on widział, że ty jesteś wściekły i ja bym przez tą wściekłość właśnie, ponieważ mu nie podziękowałeś, nie przeprosiłeś go, on oddał tobie specjalnie. Ja miałem takie wrażenie, czy ty miałeś takie wrażenie, że on oddał tobie celowo, bo on też wtedy odchodząc spojrzał na ciebie tak, jak ty na niego.
Nie wiem, mam to gdzieś.
Mhm. A wiadomo było i on to wiedział, że będziesz go próbował sprowadzić do parteru, jako że jesteś przede wszystkim zapaśnikiem, czy zawodnikiem MMA, ale zapasy są bardzo mocną stroną i łapał te liny. Denerwowało cię to?
Szczerze mówiąc nie wiedziałem nawet, że łapie te liny, tylko słyszałem, że ktoś tam krzyczał, ale jak krzyczeli, że łapie liny, to stwierdziłem, że go wyrwę razem z linami.
Mhm. Ten moment, kiedy go znokautowałeś, on bardzo szybko, można powiedzieć, doszedł do siebie, nie wiem czy w pełni, ale przekręcił się na kolana, próbował, wiesz, bronić się. Sędzia to mimo wszystko przerwał, uważa, że to było dobre zatrzymanie?
Nie wiem, przyszedł do mnie, nie wiem, nie widziałem tego, przyszedł do mnie po walce i szczerze mi powiedział, że bardzo gratuluję i tyle. No powiedział mi, że zrobiłem bardzo dobrą walkę, także myślę, że zasłużenie, no nie wiem. Zobaczę to zobaczę.
Czy plan był wypełniony w 100%, bo tradycyjnie bardzo, to jest zawsze duża tajemnica, nic nie mówicie na ten temat, co w ogóle będzie się działo. Czy był w 100%?
Nie, no mówię, miałem inny plan, a wyszło zupełnie coś innego. Na 5 minut 3 rundy chciałem Trochę przewalczyć w stójce, chciałem sprowadzić, skontrolować i ogólnie zamierzałem, bo zawsze zamierzam toczyć trzyrundową walkę, ponieważ nie chcę ci nigdy dać podpalić i tylko jeżeli byłaby jakaś wyjątkowa sytuacja, to chciałem doskoczyć przed czasem, ale mówię 5 minut przed walką dosłownie, nie wiem, poczułem coś takiego, że chciałem znokautować.
A plan był jaki? I ten moment, kiedy ja akurat za tobą szedłem, jak wychodziłeś z hali, krzyczałeś, że teraz UFC i w ogóle, to mówiłeś na serio, czy jak to wygląda?
Nie, ja nie mówiłem o sobie, ja mówiłem o Gamrocie.
A, to w szatni musiało być dopowiedziane.
Tak jest. Ja mówiłem o Gamrocie, ponieważ no, jego piąta wygrana z rzędu, na razie ma idealny rekord, bo ma 5-0 i pokonał gościa, który miał 6 walk w UFC, pokonał gościa, który był chyba finalistą TAFA. No więc właśnie to już mówi samo za siebie, także nie teraz, nie mówię, że już teraz, ale to jest droga, mówiłem, że Gamer to jest droga, twoja droga do UFC. Myślę, że jeszcze 2-3 walki i śmiało można go gdzieś ładować.
I na koniec zapytam cię, czy to był taki sygnał, że teraz po tej kontuzji, kiedy wróciłeś w dobrym stylu, że idziesz po ten pas?
Ja nie wiem, czy ja nawet na tak nie patrzę. Mi zależy tylko na walce. Ja chcę mieć walkę, którą wygram w dobrym stylu i ja nie myślę nawet za bardzo o pasach czy czymkolwiek. Ja po prostu chcę wygrywać walki i tyle.
Bardzo ci dziękuję w takim razie, jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję.